Wiele produkcji w dzisiejszych czasach skrywa w sobie naprawdę ciekawe, a zarazem tajemnicze easter eggi. Dzięki nim wielu graczy wraca do tytułu, aby sprawdzić, czy niektóre z nich serio są prawdą. To one tak naprawdę motywują do powrotu i powiem szczerze, że ja się nieraz na takie coś złapałem. I albo plotki o rzekomych sekretach były prawdą i się po prostu nie zawiodłem, albo było też odwrotnie. Skoro jesteście na tym filmie, to zapewne widzieliście tytuł, jak i miniaturkę, więc wiecie, że będzie to spory sekret. No powiem wam, że easter egg, który wczoraj odkryłem razem z Patrykiem, robi dość spore wrażenie. Po najlepsze ceny gier gorąco zapraszam na stronę Eneba.com. A gdy użyjecie kodu LOOTBOX, wydacie jeszcze mniej siana. Wszystkie potrzebne linki macie oczywiście w opisie. Nie jest on jakiś gigantyczny oraz mega ważny, ale za to bardzo sentymentalny. Grand Theft Auto 5 ma już swoje lata. Co by nie było, gra wyszła w 2013 roku na konsolę i powiem wam, że nie uwierzę, iż nikt tego sekretu jeszcze nie znalazł. Chociaż co by nie było, to nie jest to wcale takie proste. No dobra, o co z nim chodzi? Ano chodzi o to, że panorama Liberty City, czyli miasta z Grand Theft Auto 4, pojawia się w szybie jednego z hoteli Los Santos. I tak, z początku może się to wydawać dziwne, ale ja jako niezawodny spec postanowiłem to sprawdzić. A oto materiał dowodowy. Dobra, gdzie jest ta lokacja?
Nie wiem, sprawdź.
O, tutaj.
No, tutaj, no. Widzę, widzę.
Ty, co jest? No ale to się odbija miasto. Dobra, widać, widać, no. Dobra, czekam do nocy. Nieźle odbicie zrobili. Z początku nie wierzyłem, że takie coś ma miejsce, ale jak widać to istnieje i wygląda całkiem nieźle. Odbicie miasta z Grand Theft Auto 4 zostało odkryte przez użytkownika Number One na Twitterze. I nie wiem, czy przeczytałem dobrze ten nick, sorry jak coś. Aby dojść do wspomnianego widoku miasta, musicie udać się do hotelu Opium Nights. Musicie spojrzeć w okno, które ja na filmie, i zobaczycie panoramę miasta Liberty City. Warto dodać, że nie tylko jest to hołd w stronę starszego brata gry Grand Theft Auto 5, ale także jest to gra słów, gdyż opium to lek, który powoduje halucynacje. Generalnie owy easter egg jest dosyć dziwny. Widok w oknie dostępny jest jedynie na PC-tach, PS4 i Xboxach One. Dlaczego nie ma go na PS5 i Xboxach Series X i S? Ano tak po prostu. Pewien fan gry przetestował 3 tryby graficzne na PS5 i ani razu nie ujrzał Liberty City. Skoro twórcy umieścili taki easter egg, to dlaczego nie ma go na konsolach nowej generacji? Nie wiem, ale może to mieć jakieś powiązanie z ray tracingiem. Jak na razie nie ma żadnych informacji w tej sprawie, ale musicie przyznać, że nie jest to taki słaby sekrecik. Dajcie znać w komentarzach na dole, czy wiedzieliście o tym easter eggu. Jeśli nie, to zostawcie tutaj suba z dzwonkiem, a będzie nam bardzo miło. Dodatkowo dzięki temu nie przegapicie żadnych odcinków, które pojawiają się codziennie o godzinie 16:00 na naszym kanale. Na ekranie macie obecnie 10 osób, które zostawiło magiczny czerwony przycisk. Ja już nie przedłużam, no to co? Zaczynamy. Skoro jesteśmy jeszcze w tematyce Grand Theft Auto 5, to warto powiedzieć co nieco o subskrypcji GTA+.
Usługa zadebiutowała już prawie miesiąc temu i w sumie spotkała się z wieloma, ale to wieloma negatywnymi komentarzami. Gracze zarzucają Rockstarowi pazerność, a to dlatego, że GTA Online to tryb sieciowy bazujący na mikropłatnościach, a i tak twórcy dają nową zawartość, za którą i tak trzeba zapłacić. Krótko mówiąc, gigantyczny skok na kasę. Dla tych, co nie wiedzą, czym jest subskrypcja, to już tłumaczę. Jest to abonament od Rockstar Games do GTA Online. Dzięki niemu gracze multiplayera będą otrzymywać dodatkowe bonusy, takie jak na przykład duża ilość gotówki co miesiąc, bądź też zniżki na zakupy i różnego rodzaju przedmioty. Koszt subskrypcji wynosi 27 zł miesięcznie, ale jest jeden pewien haczyk. Jak na razie GTA Plus dostępny jest tylko na PS5 i Xboxa Series XS, ale może to się zmienić w najbliższym czasie. Serwis DualShockers pisze o tym, że pojawiła się nowa oferta pracy, która sugeruje, że deweloperzy mogą mieć w planach udostępnienie płatnej subskrypcji GTA Plus na PC-ty. We wspomnianej ofercie pracy możemy przeczytać, że studio szuka menadżera subskrypcji, który miałby rozwijać się na różnych platformach i w tym właśnie na PC-tach. Otworzyłoby to zapewne całkowicie nową i wielką furtkę dla graczy, którzy chcą zobaczyć usługę i przetestować ją co nieco, a niestety nie mają PlayStation Plus bądź GTA 5 na właśnie ową konsolę. Nic więcej niestety nie otrzymaliśmy, dlatego musimy poczekać na więcej informacji. Polska produkcja Chernobylite zawitała ostatnio na konsolę nowej generacji, czyli na PlayStation 5 oraz na Xboxa Series X. Lada moment, a do gry trafi także Ray Tracing oraz rozbudowana teselacja, która przeznaczona jest głównie do poprawienia wyglądu drzew. Ponadto możemy wyczekiwać na nową zawartość. Przykładowo Cichy Zabójca. Jest to kusza, która będzie zawierać masę urozmaiceń do zamontowania w warsztacie. Ponadto darmowym dodatkom towarzyszą płatne DLC-ki. Trzeba przyznać, że Wielkanoc do gry przyszła trochę później, bo zobaczymy w niej wielkanocne jajka, ale podobna sytuacja jest z Prima Aprilis, bo będą także maski klaunów. Jakiś czas temu dowiedzieliśmy się, że Call of Duty Modern Warfare 2 zostało oficjalnie potwierdzone przez Activision Blizzard i nie trudno się domyśleć, że dwójka będzie kontynuacją produkcji z 2019 roku. Ostatnio w sieci pojawiło się sporo przecieków dotyczących drugiej odsłony, a ten, o którym dzisiaj sobie powiemy, jest szczególnie intrygujący. Modern Warfare mechanicznie był bardzo dobrą grą i szczerze powiem, że trochę sobie w nią pograłem. Co prawda fanem tego typu strzelanek nigdy nie byłem, ale co nieco popykałem i nie powiem, było bardzo fajnie. Rzeczą, która mocno zwróciła uwagę, była całkiem złożona funkcja rusznikarza. Dzięki niej gracze mieli bardzo duży szereg upgrade'ów do swoich różnych broni. Według przecieku Modern Warfare 2 może zrobić krok do tyłu w tej sprawie. Źródłem jest The Ghost of Hope. Twierdzi on, że gra będzie miała podobno tylko 5 możliwości edytowania broni, a jest to znacznie mniej w porównaniu z 10 różnymi kategoriami z Modern Warfare 1. Informator nie napisał nic więcej na temat nowego rusznikarza. Jest to plotka, więc wiadomo, nie należy brać jej na poważnie.
Tak naprawdę o produkcji wiemy bardzo mało, a praktycznie nic, więc może okazać się, że ta informacja jest prawdą, ale dowiemy się tego pewnie niebawem. Studio odpowiedzialne za produkcję Hellblade 2 udostępniło fotografię z gry. Chociaż na pierwszy rzut oka wcale nie widać, że to tytuł Ninja Theory, to kiedy bardziej się przyjrzymy, da się to jakoś zauważyć. Na zdjęciu widzimy plażę, która wygląda gigarealistycznie, ale tak szczerze nic nam nie mówi. Możemy jedynie przypuścić, że jest to jakaś lokacja z gry. Dodatkowo ta fotografia to jedna z pierwszych zapowiedzi produkcji. Pierwsza oczywiście pojawiła się na The Game Awards 2021. Jako ciekawostkę powiem, że mini pustynia ze zdjęcia wygląda tak realistycznie, bo była wzorowana na prawdziwej lokacji. Jest nią plaża Djúpalónssandur. Wiem, pewnie źle przeczytałem. Znajduje się ona w Irlandii, ale ta na zdjęciu przedstawia plażę 1000 lat temu. Dajcie znać w komentarzach, czy czekacie na drugą część Hellblade'a. Ja się w tym czasie zwijam. Serwus!